Anna Sachanowicz, psycholog. Podcast realizowany w ramach projektu Chcemy żyć – wsparcie dobrostanu psychicznego dzieci i młodzieży. Życie każdego człowieka obfituje w wiele doświadczeń. Są to doświadczenia zarówno pozytywne, jak i te, z którymi jest nam trudniej mierzyć się. Na poszczególnych etapach rozwojowych zarówno dzieci, młodzież oraz osoby dorosłe i osoby w wieku starszym mierzą się z problemami charakterystycznymi dla tego konkretnego etapu rozwojowego. Dzieci i młodzież budują swój bagaż doświadczeń, są na początku drogi i to, co mo- można przekazać dzieciom i młodzieży w teorii, nie może i nie jest w stanie w żaden sposób zastąpić ich doświadczeń. Więc poprzez doświadczanie tak naprawdę dzieci i młodzież będą kształtowały swoje umiejętności i świadomość o swoich zasobach. Nie od początku jesteśmy w stanie wszystko wiedzieć w danej sytuacji, z którą się mierzymy. Jeżeli wykonujemy jakąś czynność po raz pierwszy albo zdarza nam się spotykać z jakąś konkretną, trudną sytuacją po raz pierwszy, nie zawsze wiemy, jak się zachować i jak z tej, z tej sytuacji wybrnąć. Natomiast każde kolejne doświadczenie, zarówno z pozytywnymi, jak i z trudnymi doświadczeniami, będzie budowało nasze kompetencje w przyszłości. Najważniejsze jednak jest to, żeby w tych trudnych przeżyciach się nie poddawać, co nam może ułatwić taki właśnie, taki właśnie, takie właśnie podejście do tego zjawiska. Na pewno może nam to trochę ułatwić dawanie sobie prawa do błędu. Każdy człowiek ma prawo się mylić, ma prawo do błędu oraz ma prawo te błędy później próbować jakoś naprawiać albo podchodzić jeszcze raz do konkretnej czynności z uniknięciem błędów, które popełniliśmy wcześniej. Nie jest to w żaden sposób, nie powinno być w każdym razie jakoś stygmatyzujące czy określające nas, że jeśli nie potrafiliśmy w danej sytuacji poradzić sobie tak, jakbyśmy chcieli sobie w niej poradzić kolejnym razem, nie świadczy o nas źle, świadczy o nas tylko tyle, że nabieramy doświadczenia. Wiele sytuacji różnych nas zaskakuje. Na komplementy nie wiemy czasem, jak zareagować, czy na jakieś bardzo radosne sytuacje, to co dopiero kiedy mielibyśmy za każdym razem wiedzieć od razu, zwłaszcza jest, jeśli, jest, jeśli dotyczy to dziecka czy młodego bardzo człowieka, jak w danej sytuacji zachować się, jeżeli jest nam jakoś trudno. To, od czego warto zacząć, to poznawanie siebie.
Dzieci potrzebują takiego wsparcia ze strony dorosłych, chociażby wsparcia nie tyle informowania dzieci w teorii dotyczącej różnych sytuacji, ale też gotowości dorosłych do tego, aby towarzyszyć dzieciom w momencie, kiedy doświadczają różnych sytuacji, kiedy dorosły, zwłaszcza opiekuńczy bardzo wobec dziecka, wyrywa się wręcz do tego, żeby to dziecko w czymś wyręczyć. Dzieci mają po- prawo popełniać błędy, a my dorośli, stojąc obok w momencie jakiejś porażki czy nieudanych, nie, nieudanych sytuacji, możemy też te młode osoby wesprzeć. Dużą rolę w naszym życiu odgrywają, w życiu dzieci i młodzieży odgrywają emocje. To emocje powodują, że czasem jest nam trudniej niż w sytuacji, kiedy odczuwamy pełny spokój i komfort. Na początkowych etapach rozwojowych dzieci nie potrafią nazywać swoich emocji, ale na pewno widać, że wyraźnie je odczuwają i wyraźnie to pokazują, krzyczą, płaczą, bardzo głośno się śmieją i nie ma w tym nic absolutnie złego. Natomiast to, co może być pomocne na kolejnych etapach rozwojowych, to właśnie umiejętność nazywania tych emocji. Małe dzieci, jeśli czują złość, to tą złość widać w całym ciele, w zaciśniętych piąstkach, w tupiących stopach. I na kolejnych etapach rozwojowych, kiedy to dotyczy już młodzieży czy osoby dorosłej, młodego dorosłego, byłoby to nieco dziwne, gdyby dorosła osoba w taki właśnie sposób jak małe dziecko przeżywała złość. Więc każdy etap rozwojowy ma swoje jakieś, jakieś doświadczenia, na których buduje kompetencje do dalszych różnych doświadczeń i radzenia sobie z nimi. Umiejętność rozpoznawania emocji, które mamy w sobie, nazywania ich, czyli nie tupania nogami czy uderzania pięścią w stół, ale powiedzenie jestem zły, złości mnie, że, może być pomocne w prawidłowym komunikowaniu się w relacjach, bo nie zawsze sytuacja, z którą się spotykamy, a która jest dedykowana nam od innej osoby, ta osoba nie wie, że może nas coś zezłościło. I choć wszyscy jesteśmy wychowywani w takiej kulturze, w której często słyszy się i stosuje Jeśli chodzi o młodsze dzieci, nie krzycz, nie biegaj, czyli komunikacja przez nie, nie złość się. To zachęcam do tego, aby spróbować stosować pytania otwarte. Co ci jest? Co się wydarzyło? Jak się czujesz? Co teraz czujesz? Empatyczne słuchanie bez oceniania będzie tutaj kluczowe i będzie najbardziej pomocne. Starając się dostosować do społeczeństwa, raczej ukrywamy te trudne emocje, nie pokazujemy im na co, ich na co dzień i nie pokazujemy ich wszystkim. I to wydaje nam się naturalne. Co więc w sytuacji, kiedy człowiek inny w rozmowie zaczyna płakać? Czy mamy trudność z patrzeniem na łzy innych osób? A czy może to oznaczać, że ta osoba otworzyła się przed nami, że nam zaufała, że poczuła się przy nas na tyle bezpiecznie, aby pokazać i otworzyć się ze swoimi trudnymi emocjami? Można powiedzieć, że takie łzy będą dla osoby, która się spotyka z taką sytuacją, komplementem od tego, kto przy nas się na tyle otworzył, a nawet prezentem. Nie musimy się oczywiście odwdzięczać, wystarczy, że nie uciekniemy, przyjmiemy to bez oceniania, co jest bardzo ważne, bez komentarzy i bez zbędnych rad. Naprawdę sama obecność bez oceniania będzie już bardzo pomocna. Ważne jest, aby być wówczas cierpliwym, empatycznym, nie oceniać tego, co dana osoba zrobiła i co nam mówi. Nie należy też nadmiernie wypytywać o szczegóły, zostawić przestrzeń na to, co samo wypływa. Każda osoba zasługuje na pomoc, lecz nie każda potrafi o tą pomoc poprosić. Jeśli ktoś się przed nami otwiera, nie musimy bać się, że nie zrobimy tego idealnie, że nie wiemy, co zrobić. Podjęcie jakichkolwiek działań pomocowych jest bardzo ważne, nawet jeśli nie mamy pewności, że nie będą to działania podjęte w sposób idealny, bo w taki po prostu nie muszą być podjęte. Jeśli chcemy komuś pomóc w kryzysie emocjonalnym, ważne jest, aby w ogóle zauważyć, dostrzec to, że istnieje jakiś problem, zakomunikować drugiej osobie, że widzimy jej cierpienie i pogarszający się nastrój. Zapytanie, zebranie informacji, co się stało, ale tak jak mówiłam wcześniej, niech to nie będzie szczegółowe wypytywanie się, ale otwartość w słuchaniu tego, z czym dana osoba się mierzy. Akceptacja będzie kolej, kolejnym krokiem. Zaakceptowanie emocji, nie bagatelizowanie i nie szukanie też szybkich rozwiązań, bo osoba, która zwraca się do nas po pomoc i po wsparcie, nie musi też um, oczekiwać od nas tego, że damy im szy- jej szybkie rozwiązanie, ale na pewno potrzebuje tego, abyśmy zaakceptowali y, emocje tej osoby. Kolejnym krokiem będzie działanie, zaproponowanie pójścia do specjalisty. Jeśli osoba nie czuje się na siłach, można udać się razem z nią do lekarza, do terapeuty. Jeśli jest na to przestrzeń, bądźmy obecni, rozmawiajmy, zadbajmy o taką osobę do momentu, aż wyrazi gotowość do sięgnięcia po profesjonalną pomoc. Wielu z nas odczuwało w ciągu swojego życia chociaż raz silny niepokój i wielu z nas w takiej sytuacji usłyszało od swoich bliskich, którzy bardzo chcieli nas wesprzeć: uspokój się. Przypomnijmy sobie, jak to na nas zadziałało. Czy było pomocne? Czy spowodowało, że natychmiast się uspokoiliśmy? Podobnie jest z osobami, które otworzą się przed nami z jakimiś trudnymi dla siebie emocjami. Czy na pewno my sami chcielibyśmy w takiej sytuacji usłyszeć: daj spokój, inni mają gorzej, na pewno sobie poradzisz. Więc jeśli ktoś do nas mówi, że nie jest dobrze i nie daje rady, nie musimy natychmiast udzielać mu na to odpowiedzi czy doradzać. Na pewno warto i ważne, abyśmy potrafili wysłuchać. Wiek nastoletni wiąże się z wieloma trudnościami, z wieloma obciążeniami, również emocjonalnymi. Przychodzi taki moment, kiedy nastolatek zauważa, że nie jest już dzieckiem. Często mówi do swoich rodziców, że nie jest dzieckiem, ale kim jest tak naprawdę. Ten świat dziecięcy nastolatkowi się rozsypuje, próbuje wtedy budować świadomość o sobie na nowo, na nowo doświadczać w nieco inny sposób różnych sytuacji. Od nastolatka oczekuje się też większej dojrzałości, mądrości. Nastolatek przechodzi przez kolejne etapy edukacyjne, wychodzi ze szkoły podstawowej. Wiek nastoletni jest wypełniony w zasadzie bardzo różnego rodzaju zmianami. Zmiany burzą troszkę porządek, nawet te zmiany, które mają być na lepsze. I każdy ma prawo trochę w tych zmianach się gubić. Wszyscy ludzie potrzebują poczucia akceptacji, poszukują poczucia akceptacji, poczucia przynależności do jakiejś grupy, do rodziny. W organizmach nastolatków zachodzi bardzo wiele zmian, również tych fizycznych zmian w wyglądzie. Nastolatek potrafi bardzo szybko urosnąć, kilka centymetrów w ciągu roku. Wówczas zmienia się nawet perspektywa patrzenia, to jest to zderzanie się z różnego rodzaju przeszkodami, typu stolik, krzesło, zaczepiamy, bo nie mamy perspektywy tej, którą mieliśmy pół roku temu. Wiek nastoletni również jest wiekiem i okresem, w którym kształtuje się dojrzałość płciowa, co wiąże się z gospodarką hormonalną, a te z kolei znów mają wpływ na to, jak przeżywamy emocje i jak sobie radzimy w różnych trudnych sytuacjach. Człowiek jest istotą społeczną, a relacje są dla nas wszystkich niezwykle ważne. Okres pandemii COVID dziewiętnaście i izolacja społeczna wpłynęły na wiele osób bardzo negatywnie. Wszyscy próbowaliśmy sobie wtedy radzić poprzez media społecznościowe, poprzez internet i ekrany. Dzięki technologii mogliśmy zachować ze sobą kontakt. Jednak to wszystko nie może zastąpić i nie zastępuje kontaktów w, w rzeczywistości, w świecie realnym. Patrzenie na mimikę innej osoby, na jej reakcje, na jej gesty, reagowanie na to, tego nie zastąpią nam ekrany. Ponieważ wtedy korzystaliśmy tak często z technologii, była ona dla nas pomocna, dla wielu osób zostało to jakby w nawyku, czyli wiele osób, wielu nastolatków również wstaje rano i łapie od razu za telefon. Nie pozostaje to bez znaczenia dla naszego zdrowia, zarówno tego psychicznego, jak i fizycznego. Jednak to, o czym myślę i co mnie niejako niepokoi, to to, czy nie wchodzimy jakby w pandemię samotności, fiksując się i koncentrując na mediach społecznościowych, na kontakcie zdalnym w większości albo w większej części niż na tym kontakcie w świecie rzeczywistym. W internecie możemy znaleźć bardzo wiele porad dotyczących tego, w jaki sposób zdrowo żyć, o zdrowych nawykach, zdrowym odżywianiu się. Korzystajmy z tego wtedy, kiedy tego potrzebujemy. Jednak ważne jest, aby ekrany nie zdominowały naszego życia. Abyśmy to my korzystali z technologii, a nie technologia z nas. Ktoś może powiedzieć, no tak, ale kontakty społeczne są wyczerpujące. Nigdy nie wiem, kogo spotkam, jak na mnie zareaguje, czy spotkam się ze zrozumieniem, czy mnie ktoś nie wyśmieje. A czy z życiem w internecie jest inaczej? Też nigdy nie wiemy, kogo spotkamy po drugiej stronie, czy ktoś nie wykorzysta jakichś naszych informacji, naszych zdjęć. To jest bardzo podobne ryzyko, ale internet, którym będziemy chcieli zastąpić sobie relacje społeczne, nie zastąpi nam i nie pomoże nam w zapewnieniu sobie realizacji takich potrzeb jak potrzeba ruchu, potrzeba wspólnoty, uznania, akceptacji, wnoszenia własnego wkładu w bogactwo życia, miłości, szacunku, wsparcia, zaufania, zrozumienia, ciepła. Wszyscy potrzebujemy świętować czasem sytuacje, które tego dotyczą, kiedy spełniają się nasze marzenia, ale wszyscy też pragniemy opłakiwać swoje porażki, nosić jakąś żałobę po stracie. Każdy z nas ma potrzebę autentyzmu, twórczości, rozwoju, sensu, godności osobistej. Potrzeby, o których przed chwilą wspomniałam, to potrzeby Marshalla Rosenberga. Możecie poszukać o tym informacji. Uczucia są dzieckiem potrzeb, a więc znów wracamy do znaczenia uczuć i emocji, do umiejętności obserwowania w sobie tych uczuć i emocji. Uczucia są bardzo ważną, wartościową częścią naszej natury, natury człowieka. Jeśli traktujemy je z należną im troską, z szacunkiem, mogą być taką, stanowić podstawę do rozwoju i osiągania przez nas dojrzałości. Danie uwagi emocjom i potrafienie rozpoznawania i nazywania tych emocji będzie dalej podstawą do tego, aby łatwiej nam było rozumieć innych ludzi. Jeśli będzie nam łatwiej rozumieć innych ludzi, to będzie nam też łatwiej budować relacje. Jeśli nie przejmujemy się swoimi emocjami, jak możemy rozpoznać emocje w innych osobach? Bardzo często emocje wstrząsają nami, poruszają nas, pobudzają do działania. Taka jest rola emocji, są naszym wewnętrznym drogowskazem. Każda emocja niesie za sobą jakąś konkretną, bardzo ważną dla nas informację. Złość informuje nas o tym, że nie potrafiliśmy postawić swoich granic lub pozwoliliśmy komuś innemu, aby je przekroczył. Smutek będzie nas informował o jakiejś stracie, którą przeżywamy. Radość o tym, że przeżyliśmy coś satysfakcjonującego. Mitem jest, że emocje można zdusić, stłamsić, zapomnieć o nich, ukryć je bardzo głęboko i schować przed światem. Można to zrobić na chwilę, w momencie, kiedy nie możemy, nie wiem, warunki nie sprzyjają temu, aby pokazać emocje. Moment, w którym pozwolimy sobie na to, aby emocje odczuwać, aby zaakceptować ich istnienie, będzie też momentem, kiedy nauczymy się i kiedy będziemy już mogli podejmować decyzję, co w danej sytuacji powinniśmy z nimi zrobić, albo co zrobić z energią, która płynie z tych emocji. Emocją, która jest dość energetyczna, będzie złość. To właśnie ze złości mamy bardzo dużo energii w sobie do działania, do obrony swoich granic. Jednak w momencie, kiedy zaakceptujesz istnienie swoich emocji i zaakceptujesz istnienie na przykład złości, to możesz czerpać z niej energię w taki sposób, w jaki ty sam zdecydujesz. Nie musisz wtedy krzyczeć, możesz po prostu mówić, ale wiesz też, o czym chcesz mówić, bo wiesz, że złość informuje cię o twoich granicach, które w jakiś sposób zostały przekroczone.
Wiedza o emocjach i świadomość tych emocji pozwala nam je kontrolować. Możemy nauczyć się takich sposobów ich uwalniania i uwalniania się od nich i wyrażania ich, które nie będą powodowały wyrządzania szkody innym, ale też i nam samym. Pomyślcie więc po wysłuchaniu tego podcastu, czy nie będzie dla Was bardziej pomocne to, że zauważycie swoje emocje, spróbujecie je nazwać, zaakceptować i będziecie czerpać z nich energię taką do podejmowania działań, taką, która będzie Wam służyła i w sposób taki, w który będziecie chcieli ją ukierunkować. Kiedy będziesz potrafił, potrafiła rozpoznać swoje uczucia, możesz przejść na kolejny etap rozważenia tego, czego potrzebujesz w związku z uczuciem, którego doświadczasz. Bo jeśli uznasz, że czujesz się zmęczony i przytłoczony, być może za tym uczuciem będzie się kryła potrzeba odpoczynku. Wówczas swoją energię możesz skierować na pomyślenie o tym, w jaki sposób możesz odpocząć w danej chwili. Jeśli zaakceptujesz, że jesteś zmęczony i przytłoczony, jeśli nie będziesz temu zaprzeczać, nie przerodzi się to w inną emocję, na przykład złość, nerwowość lub napięcie. Emocje, którym nie dajemy uwagi, niestety lubią próbować dojść do głosu w inny sposób. Emocja, którą przeżywamy w łagodniejszy sposób, ale nierozpoznana, emocja, której nie damy uwagi, nie zaspokoimy jakiejś ważnej dla siebie potrzeby, o której nam ta emocja mówi, może się przerodzić w emocję trudniejszą do przeżywania, ponieważ chce zostać zauważona. Nasze ciało, nasz organizm próbuje nam dać informację o bardzo ważnej, konkretnej potrzebie, na przykład potrzebie odpoczynku. Oczywiście mówiąc o emocjach i mówiąc o tym, że wymagają od nas uwagi, jakiegoś też szacunku, tak jak my sami powinniśmy darzyć siebie jakimś szacunkiem, nie mam na myśli tego, abyście się nadmiernie koncentrowali na uczuciach i na emocjach, jakoś szczegółowo rozmyślali o tym, o swoich doświadczeniach, żeby zajmowało wam to cały dzień. Zauważanie, rozpoznawanie i nazywanie emocji buduje się poprzez trening, więc nie musicie na to poświęcać bardzo dużo czasu. Wystarczy przez kilka sekund przeskanować swoje ciało, w umyśle oczywiście, w wyobrażeniu, zastanowić się, gdzie dana emocja jest. Niektórzy mają emocje silne, czują w brzuchu, inni w głowie, inni w dłoniach. Mamy przeróżne emocje, emocje, stany somatyczne, objawy z ciała, które, różne podpowiedzi, które daje nam ciało na temat odczuwanych emocji. Są osoby, które często mówią i być może ktoś z Was, słuchaczy, do tego grona należy, że przy, emo- przy odczuwaniu emocji trudnych odczuwają w ciele konkretne objawy. Może to być jakieś drżenie, może to być ból, ucisk. Macie tak czasem? Więc ten trening, do którego Was zachęcam, to będzie takie zatrzymanie się na kilka sekund, przeskanowanie swojego ciała, co się dzieje we mnie, spróbowanie nazwać tą emocję, a następnie pomyśleć o tym, jaka potrzeba się za tym kryje. Kolejnym krokiem będzie zaakceptowanie też tej emocji w sobie, a nie zezłoszczenie się na siebie. W kolejnym etapie jakieś takie skarcenie siebie za to, że daną emocję odczuwamy. Jeśli jest nam smutno, to mamy prawo do tego, żeby ten smutek odczuwać. Jeżeli czujemy złość, również mamy prawo do tego, żeby to przeżywać. Jedyne, co wymaga jakiejś pracy i uwagi, to będzie sposób, w jaki chcemy wyrażać te emocje, tak aby nie ranić innych. To ty masz być dla siebie największym sojusznikiem, największym wsparciem, największym sprzymierzeńcem. Próbuj więc pracować ze sobą w takim kierunku, aby akceptować siebie, akceptować swoje stany emocjonalne i uczyć się w kolejnych etapach dojrzałości i rozwoju tego, w jaki sposób te emocje wyrażać i jak korzystać z energii w nich zawartej, tak aby mogły pomagać Ci w budowaniu świadomości siebie, świadomości swoich potrzeb i wartości ważnych dla Ciebie, które się w Tobie kształtują. I jak powiedział Antoine de Saint-Exupéry, autor Małego Księcia, nie trać nigdy cierpliwości. To jest ostatni klucz, który otwiera drzwi. Wierzę w to, że satysfakcjonujące dla Ciebie może być moment, kiedy będziesz potrafił wypowiadać swoją prawdę jasno i spokojnie. Kiedy będziesz potrafił wysłuchać także innych, nawet nieświadomych. Oni też mają jakąś swoją historię. W momencie, kiedy będzie Wam trudno podjąć jakieś działanie, będziecie w trudnej sytuacji, kiedy będzie Wam brakowało energii do działania. Spróbujcie się chociaż w małym stopniu zmobilizować do jakiegokolwiek zadziałania. Co to oznacza? To oznacza, że jeśli zaplanowaliście posprzątać swój pokój, a nie macie na to siły i energii, spróbujcie posprzątać chociaż jakiś fragment, wybraną e, przestrzeń dla siebie. Jeśli nie macie siły i energii, żeby zrobić wszystko, co zaplanowaliście, zróbcie chociaż fragment. Próbujcie wzmacniać się w działaniu. Z jednego małego działania będziemy czerpać energię do kolejnego. Dlaczego działanie jest tak ważne? Dlatego, że jedno działanie pobudza nas do kolejnego działania. Od nic nie robienia nic się nie poprawia, więc musimy w tym działaniu spróbować się podtrzymać. W podejmowaniu działań, planowaniu, myśleniu, podejmowaniu decyzji wspiera nasz, nas, nas, nasz mózg, który jest taką jednostką centralną, zawiaduje wszystkim. Jak myślicie, co jest najlepsze dla naszego mózgu? Czego nasz mózg potrzebuje najbardziej ze wszystkiego, aby mógł nas wspierać i żebyśmy mogli działać? Największą wartością dla mózgu jest ruch, wprawianie ciała w ruch, a więc chodzenie, ćwiczenie, różnego rodzaju ruchy naprzemienne, które wykonujemy kończynami górnymi i dolnymi, patrzenie, czyli nogami i rękami po prostu, ale patrzenie z odległości, patrzenie blisko, patrzenie daleko, patrzenie przestrzenne, czyli nasze atrakcyjne ekrany niestety nam tego nie są w stanie zapewnić. Zachęcam Was o dbanie o swoje organizmy, o próbowanie życia w zdrowym trybie, budowania zdrowych nawyków, które będą Wam służyły i budowały, wspierały Was w utrzymaniu dobrostanu psychicznego, ale również i fizycznego. Będą Was wspierały w rozwoju tak, abyście mogli w przyszłości czerpać satysfakcję z doświadczeń, które jeszcze przed Wami, z doświadczeń tych pozytywnych i może tych trudniejszych, żebyście mogli budować w sobie nadzieję na lepsze jutro, żebyście mogli realizować swoje marzenia w przyszłości, a także abyście potrafili budować w sobie nadzieję na lepsze, jasne jutro. Po każdej burzy przychodzi słońce, a po każdej nocy wstaje dzień. Wszystkie trudne chwile z czasem przemijają, a problemy i trudne sytuacje, z którymi mierzymy się w ciągu naszego życia, są po to, abyśmy czerpali z nich doświadczenie w drodze do dojrzałości. Bądźcie dla siebie wyrozumiali. Trzymam za Was kciuki. Dziękuję za uwagę.